Będziemy dzisiaj mówić o buddyzmie, o konflikcie między Roberto de Mattei a papieżem Franciszkiem. Jest to temat, który powinnam już wcześniej poruszyć na kanale, gdyż już minęło kilka tygodni od tego, gdy było o tym głośno, ale nie zawsze mam czas, żeby od razu zająć się takimi bieżącymi tematami, więc musiał ten temat poczekać w kolejce. Ale zanim do tego przejdę, to chciałam Wam po pierwsze gorąco podziękować za wspieranie mojej działalności. Muszę się teraz skupić na wielu różnych sprawach, więc niestety ten kanał nie jest rozwijany tak, jakbym chciała, ale ciągle na bieżąco staram się tutaj dodawać pewne informacje. Natomiast rzeczywiście będę wdzięczna za każde Wasze wsparcie, żebym mogła ruszyć wkrótce z projektami na tym kanale, które szykuję dla Was. I między innymi będzie to projekt edukacyjny Tajne Komplety, gdzie już tworzy się intro i wszystko się też wiąże trochę z wydatkami, jeśli bym chciała różne osoby do pomocy zatrudnić, więc jestem Wam bardzo wdzięczna za wszelkie wsparcie. Dawno też już nie wspominałam o tym, że nagradzam osoby, które mnie wspierają, jeśli zostawią do siebie jakieś namiary. Dziękuję też wszystkim, którzy czynią to regularnie. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie. I tym razem książka od wydawnictwa Partwa, które czasami mi wysyła książki. Polecam też to wydawnictwo. Książka Veni Creator, rozważania o Duchu Świętym pójdzie do pana Jacka, który wspiera kanał regularnie. Chciałam jeszcze Wam przypomnieć, że jeśli mam do Was namiary, a wsparliście mnie w tym roku, to pod koniec roku zawsze nagrywam taki program tylko dla wspierających kanał. Jest to program na żywo, w którym podsumowujemy sobie działania, w którym słucham również Waszych propozycji na moją działalność w kolejnym roku. Mam teraz sporo wyjazdów. Wszystkie informacje o spotkaniach znajdziecie na stronie anna mandrela kropka p l, jak i również pracuję nad nową książką. I dzisiaj też ten temat, o którym sobie powiemy, przeczytamy zaraz artykuł z portalu P C H dwadzieścia cztery. Przygotowując dzisiaj informacje do książki, też natrafiłam na pewną informację, która pozwoliła mi wszystkie puzzle, układanki ze sobą połączyć. Książka Kościół katolicki wobec buddyzmu była już napisana kilka lat temu, ukazała się, to był chyba nawet dwa tysiące osiemnasty rok, kiedy ta książka się ukazała. I wtedy jeszcze w jednym z rozdziałów, gdy opisywałam podejścia papieży do wierzeń wschodnich, to zaznaczyłam, że na ten moment, gdy piszę książkę, nie było jeszcze zbyt wielu wypowiedzi papieża Franciszka, że nawet wtedy był taki etap, że on miał okazję spotkać się z Dalajlamą, ale do tego spotkania nie doszło. Dzisiaj już mamy o wiele więcej informacji, jeśli chodzi o wypowiedzi papieża Franciszka odnośnie innych religii, odnośnie wschodnich religii. Jeśli będzie okazja, żeby ta książka została wznowiona, to będę musiała taki rozdział o papieżu Franciszku właśnie dodać, żeby ta cała chronologia została zachowana. Kilka tygodni temu ta sprawa wyszła. Ja wtedy, hmm, chyba to było przy okazji, gdy byłam w Wiedniu, kilka osób do mnie podeszło, prosiło, żebym poruszyła ten wątek na kanale. Chyba też pani Lucyna Kulińska kilka słów na ten temat wspomniała. I rzeczywiście warto, żeby sobie, żebyśmy sobie przeczytali ten artykuł, a potem kilka słów mojego komentarza. Dla wielu osób jest to coś szokującego, coś nowego, ale jeśli przeczytacie książkę Kościół katolicki wobec buddyzmu, to wtedy widzimy, że to, co się wydarzyło, te słowa papieża Franciszka, to nie jest tak, że one się mm, wzięły znikąd, że od Soboru Watykańskiego drugiego zmieniło się w Kościele podejście do innych wyznań. Wydaje mi się, że też Roberto de Mattei jest jak najbardziej tego świadomym, gdyż jest to ktoś, kto te wszystkie zmiany również w swoich publikacjach krytykował. Profesor Roberto de Mattei, który również stoi na straży tradycyjnego nauczania, tradycyjnego nauczania, czyli tego, co Kościół zawsze głosił, że wiara katolicka jest prawdziwa, co wiąże się też z takim duchem bycia misjonarzem. Wszystkie religie prowadzą do Boga. Nie, to nieprawda. To błąd, którego głoszenie jest prawdziwym skandalem. Zbawienie jest tylko w Jezusie Chrystusie, pisze włoski historyk profesor Roberto de Mattei. Wśród rozpowszechnionych dziś najpoważniejszych błędów, nawet w kręgach katolickich, jest ten, zgodnie z którym wszystkie religie są równoważne, ponieważ wszystkie oddają cześć jednemu Bogu. Błąd ten jest tak poważny, ponieważ w swej istocie zaprzecza wewnętrznej prawdzie Kościoła katolickiego.
Niestety wypowiedzi papieża Franciszka w katolickim Junior College w Singapurze trzynastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc już za niedługo będzie, minie miesiąc od tych słów, tak więc przepraszam, powinnam być bardziej <laughs> na bieżąco z tymi tematami, są zgodne z tymi ideami i przy całym szacunku dla papieża są obiektywnie skandaliczne. Oficjalna strona Watykanu cytuje dosłownie następujące zdania papieża Franciszka. Wszystkie religie są drogami dojścia do Boga. Są, dokonuje porównania, jak różne języki, różne wydarzenia, aby tam dotrzeć, ale Bóg jest Bogiem dla wszystkich, a ponieważ Bóg jest Bogiem dla wszystkich, wszyscy jesteśmy dziećmi Bożymi. Ale mój Bóg jest ważniejszy czy twój? Czy to prawda? Jest tylko jeden Bóg, a my, nasze religie są językami, ścieżkami prowadzącymi do Boga. Ktoś jest Sikhem, ktoś muzułmaninem, ktoś hinduistą, ktoś chrześcijaninem, ale to są różne ścieżki. Understood? Nasza odpowiedź jest natychmiastowa. Nie, Ojcze Święty, nie zrozumieliśmy i nie możemy tego zrozumieć. Nasza religia, a także historia Towarzystwa Jezusowego, do którego należysz, uczy nas czegoś innego. Diecezja singapurska, w której poczyniłeś te stwierdzenia katolickiego założyciela świętego Franciszka Ksawerego, który przybył do Malaki w tysiąc pięćset czterdziestym piątym roku. W tysiąc pięćset pięćdziesiątym ósmym roku terytorium to zostało podniesione do rangi diecezji sufraganii Goa w Indiach. Franciszek Ksawery urodził się w tysiąc pięćset szóstym roku w Nawarze w szlacheckiej rodzinie. Studiował na Uniwersytecie Paryskim, gdzie jego współlokatorem był Ignacy Loyola, który przemienił młodego człowieka z wzorowego studenta w mistrza Ewangelii. dwudziestego czwartego czerwca tysiąc pięćset trzydziestego siódmego roku przyjął święcenia kapłańskie, a wiosną tysiąc pięćset trzydziestego dziewiątego roku stał się jednym z pierwszych założycieli Towarzystwa Jezusowego. W następnym roku, gdy król Portugalii Jan trzeci poprosił o misjonarzy dla portugalskich kolonii, został wysłany przez papieża do Indii z tytułem nuncjusza apostolskiego. Przybywając, przybywając do Goa, w ty-, tutaj może przestanę czytać, gdyż mamy tutaj cały, e, życiorys, e, świętego Franciszka, e, Ksawerego, który rzeczywiście warty jest, e, zestawienia z tym, co się teraz dzieje. Ja w książce, mm, opisuję tych misjonarzy, e, posoborowych, którzy jechali, mm, na wschód już nie po to, żeby nawracać, ale żeby tworzyć na przykład takie wspólne, mm, ashramy dla, e, chrześcijańsko-hinduistyczne, nawet takie nowe ryty nabożeństw, e, pomiędzy, mm, hinduistycznym a katolickim. Mieliśmy takie przykłady, ja te przykłady opisuję w książce, czy na przykład wśród benedyktynów były takie wymiany religijne, e, jak to na Erasmusie na studiach.
Przeczytajmy, jak tutaj te słowa Roberto de Mattei zakończył. Wierzę we wszystko, w co Kościół wierzy i czego naucza o odwiecznym Synu Ojca, Bogu podobnym do Niego, który dla mnie stał się człowiekiem, cierpiał, umarł, zmartwychwstał, króluje w niebie z Ojcem i Duchem Świętym. W końcu tutaj są słowa z, z aktu wiary świętego Franciszka Ksawerego, które Roberto de Mattei cytuje, które właśnie w tym tutaj podsumowuje, więc jakby fragment tej wypowiedzi dotyczy konkretnie świętego Franciszka Ksawerego. Ja, drodzy Państwo, jeszcze się spotkałam z innym artykułem na portalu P C H dwadzieścia cztery, gdzie Roberto de Mattei zastanawia się, czy papież Franciszek popadł w herezję. Dużo teraz jest takich słów, ale ja chciałam zwrócić uwagę na to, że rzeczywiście jeśli się przyjrzymy tej dużej zmianie, temu, co było w deklaracji Nostra Aetate, to tam już mamy tak naprawdę podobne sformułowania i inne wypowiedzi, więc nie wydaje mi się, żeby to, co powiedział papież Franciszek, szczególnie się różniło od tego, co powiedzieli jego poprzednicy. To logicznie wynika z tej doktryny Soboru Watykańskiego drugiego. Przeglądam to, bo szukam tutaj tego cytatu z Nostra Aetate. Jest tutaj właśnie cały mój taki opis tego, jak się to podejście zmieniało, jak jeszcze za czasów Piusa dwunastego takie spotkania były zakazane międzyreligijne, jeśli chodzi o jakieś wspólne spotkania modlitewne. Jeśli by miały być takie spotkania, to tylko w celu nawracania wyznawców innych religii do Kościoła katolickiego. W Nostra Aetate tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty rok mamy tam następujące stwierdzenie. Buddyzm w różnych swych formach uznaje całkowitą niewystarczalność tego zmiennego świata i naucza sposobów, którymi ludzie w duchu pobożności i ufności mogliby albo osiągnąć stan doskonałego wyzwolenia, albo dojść, czy to o własnych siłach, czy z wyższą pomocą, do najwyższego oświecenia. Kościół katolicki nic nie odrzuca z tego, co w tych religiach jest prawdziwe i święte. Ze szczerym szacunkiem odnosi się do owych sposobów działania i życia, do owych znaków i doktryn, które chociaż w wielu wypadkach różnią się od zasad przez niego wyznawanych i głoszonych, nierzadko jednak odbijają promień owej prawdy, która oświeca wszystkich ludzi.
Ja tutaj zastanawiam, jak mamy te słowa interpretować. Trzeba tutaj dodać, że wcześniejsze sobory przedstawiały zwykle sprawę jasno, w co mamy wierzyć, w co mamy nie wierzyć, kto będzie potępiony, jeśli tak głosi. Dodajmy, że podobne stwierdzenia o prawdziwości wszystkich religii zostały konkretnie potępione w sylabusie Piusa dziewiątego. O sylabusie na kanale Andegawenum jest taki mój dłuższy wykład. Wkrótce też być może na kanale Andegawenum znowu pojawi się kilka moich wykładów, więc zachęcam, żeby to śledzić. I tutaj należy zrozumieć fakt, który dzisiaj już jest niepodważalny, fakt historyczny, że na soborze były różne siły, które chciały Kościół przejąć od środka. I to, co dzisiaj głosi papież Franciszek, to on już jest kolejnym, można powiedzieć, pokoleniem papieży po tym soborze wychowanym i on po prostu głosi tą naukę. Więc trochę mnie dziwi, że dzisiaj jest takie wzburzenie, jakby nikt nie wiedzie, widział tych poprzednich wypowiedzi. Poprzedni papieże właśnie w takim duchu się wypowiadali. Ja to dokładnie w książce analizuję, czy to chociażby te wyjazdy Jana Pawła drugiego, ale od czego to się wszystko zaczęło? Między innymi taki żydowski filozof Heschel. Wiemy, że on wpłynął na to Nostra Aetate. Wiemy, że tacy filozofowie jak Buber czy inni. Wiemy, że w ogóle mamy tutaj też taką dokumentację na ten temat, co ja będę się starała w swojej najnowszej książce umieścić, gdzie mowa jest bardziej właśnie o hasydyzmie, żeby zrozumieć, skąd ta Hanuka w naszym Sejmie, wkrótce będzie już rocznica Hanuki. I dzisiaj, badając ten temat, w jednej książce opisującej mistykę Hasydów, właśnie też tych Hasydów z Chabad Lubawicz związanym, tam się pojawiło takie twierdzenie, że właśnie Hasydzi, oni wierzą w to, że wszystkie religie są tym samym, że to są różne drogi w tym samym kierunku i dokładnie takie sformułowanie z ust papieża Franciszka słyszeliśmy i to jest zaskakujące. Taka robocza, roboczy tytuł tej mojej książki o buddyzmie to był Dwie drogi w przeciwnych kierunkach. Bo jeśli my się przyjrzymy tak naprawdę filozofii, na której Kościół budował, filozofii świętego Tomasza z Akwinu, a tym założeniom filozoficznym, na których opiera się buddyzm, to widzimy, że to są dwie drogi w zupełnie innym kierunku. Chociaż mamy podobne pewne elementy jakiejś ascezy, to jednak ostateczny cel, do którego oni chcą dążyć, jest zupełnie inny. Tutaj Bóg, który jest najwyższym bytem, a tutaj Nirwana, która jednak jest pustką. Jeśli my się przyjrzymy tym tekstom, chociażby teksty Nagarjuny, gdzie też napisałam jeden taki artykuł, który się ukazał w roczniku tomistycznym, który porównuje filozofię świętego Tomasza z Akwinu. To jest artykuł Tomistyczna filozofia bytu i buddyjska filozofia pustki. Jeśli sobie Państwo ten tytuł wpiszą w internecie, to gdzieś ten artykuł za darmo do pobrania z całym tym P D F-em rocznika tomistycznego się pojawi, będzie sobie to można pobrać. Jestem teraz w trakcie czytania książki, może kiedyś ją tutaj zaprezentuję, dzisiaj akurat nie przyniosłam, którą dostałam od Fundacji ProDeteo. Teraz się zawahałam, bo mam nadzieję, że dobrze wymówiłam nazwę. I również na kanale YouTube tej fundacji jakiś czas temu ukazał się wywiad ze mną właśnie dotyczący buddyzmu, dotyczący tych różnic. I niewiele osób zdaje się rozumieć te różnice, bo oni myślą, że katolicy po prostu się czepiają wszystkiego, co jest inne, a ja to mówię z perspektywy osoby, która przecież swego czasu nie chodziła do kościoła i buddyzmem się fascynowała, nawet była w tym celu w Indiach na spotkaniach z Dalaj Lamą, co też ja w tej książce Kościół katolicki wobec buddyzmu opisuję. Więc piszę to z zupełnie już takiej strony obiektywnej, jako ktoś, kto starał się te wszystkie wyznania zrozumieć i nie sposób po prostu z samego punktu religioznawstwa porównawczego stwierdzić, że to jest to samo. To jest po prostu absurd. Od tej fundacji ProDeteo dostałam książkę Chestertona o świętym Tomaszu z Akwinu. Myślałam, że to będzie po prostu taka biografia świętego Tomasza z Akwinu, ale bardzo dużo różnych przemyśleń Chestertona tam się pojawia i bardzo często on tam właśnie wskazuje na różnicę pomiędzy filozofią świętego Tomasza z Akwinu a wierzeniami buddyjskimi. Być może właśnie na to wskazuje, bo w jego czasach to było popularne, jak i dzisiaj mamy w tych różnych odłamach New Age'u. Ale jest to bardzo ciekawe, jeśli my konkretnie będziemy mogli wskazać na wpływ hasydyzmu tych autorów. Na przykład jeśli ja studiowałam filozofię, to mówiło się o filozofii Martinie Buberze, mówiło się o wielkim jego wpływie, a tak naprawdę nikt nie podkreślał tego, że on był hasydem, że też pisał teksty z, o historii hasydyzmu, chociażby o mistyce hasydyzmu. I on tak naprawdę na dwudziesty wiek Również na Kościół wywarł swój wpływ. Więc my musimy zrozumieć, że te niektóre teksty no właśnie w ten sposób zostały przekształcone. I jest to głębszy, głębszy problem, bo nawet niektórzy, dostrzegając ten problem, nie chcą cofnąć się wstecz, zrozumieć historię Soboru i raz na zawsze bez emocji zrozumieć ten temat. Mamy przecież nawet dokumenty I P N u, które potwierdzają zaangażowanie komunistów w te zmiany soborowe. Wiemy o zaangażowaniu protestantów, prawosławnych. Tutaj teraz możemy wykazać te wpływy hasyckie. Pytanie, jakie jeszcze wpływy modernistów, przedstawicieli nowej teologii. Warto zatem poświęcić trochę czasu, żeby takie książki, które mówią o tych zmianach, jakie zaszły w Kościele, przeczytać, bo jedynie obserwując te wypowiedzi, które mamy teraz, nie jesteśmy w stanie tej całości zrozumieć. Sam profesor Roberto de Mattei też jest autorem cennych książek na ten temat. Ja ze swojej strony polecam książki ze sklepu A M D G. Tam są głównie moje publikacje, ale też jest książka mówiąca o tych zmianach, jakie zaszły na przestrzeni czasu w liturgii. Jeśli chcielibyście, żebym więcej na ten temat powiedziała, wydaje mi się, że jest takie zapotrzebowanie. Mam też zaproszenie, muszę na nie odpowiedzieć, bo cały czas się mijamy, od pani Edyty Parandowskiej z P L jeden T V. Też ciekawa sprawa, ona mi napisała, że była z moją książką właśnie tą Kościół katolicki wobec buddyzmu w Chinach i na lotnisku zgubili jej tą książkę, gdzie ona akurat miała notatki, zgubili cały bagaż, nie samą książkę oczywiście. Ostatecznie jednak się książkę udało odnaleźć. No jest to bardzo, bardzo ciekawa <laughs> sprawa, że akurat też takie zaginięcie tej książki, gdy ona ją czytała i robiła notatki i stwierdziła, że temat jest ważny. Temat jest ważny, ponieważ na moim kanale znajdziecie również mój wykład mówiący o tych zmianach w szkołach, mówiący o tym, że prawdopodobnie od przyszłego roku szkolnego buddyzm wejdzie do polskich szkół jako jedna z opcji. Dlatego warto wiedzieć, z czym naprawdę to się je, co naprawdę głosi ta filozofia. To jest e, trochę inne niż nam się to przedstawia jako taka tylko filozofia pokojowa, filozofia e, spokoju i zawsze, gdy o tym mówię, mam dużo krytyki w komentarzach, e, którą rozumiem, bo jest to związane z tym, że rzeczywiście w kulturze masowej, w mediach w prasie. Ten buddyzm był zupełnie inaczej przedstawiony niż to jest w rzeczywistości, gdy my się w te doktryny wgłębimy. I niestety to jest bardzo przykre, gdyż takie wypowiedzi duchownych, nawet papieża, te wypowiedzi będą sprawiać, że wielu ludzi nie będzie dostrzegać tych różnic, że dla nich nie będzie różnicy, czy zapisać dziecko na religię, na katechezę, czy zapisać na buddyzm. I druga rzecz, która jest przykra, że na tym paradoksalnie niektóre nurty protestantyzmu korzystają. Nie wszystkie, bo protestantyzm ma wiele odłamów, ale są też takie odłamy, które nie uznają jakiegoś takiego bratania się z buddyzmem. Gdy byłam w Tajlandii, to już było dawno temu, uczyłam jednego angielskiego, takiego no już właściwie chyba dwudziestoletniego chłopaka, który pracował w hotelu i on był jedynym z całej swojej rodziny, to była taka mała wyspa i tam była mała misja protestancka. Nie było tam kościoła katolickiego, to jeszcze było tuż przed moim nawróceniem, wtedy nie chodziłam do kościoła i on mi powiedział, że właśnie trafił na tą misję protestancką, przyjął chrzest, stał się protestantem i ci protestanci mu mówią, że, że właśnie Kościół katolicki mówi głupoty, bo tam były te spotkania międzyreligijne, to bratanie się z buddyzmem, a przecież tylko tutaj prawda jest w Chrystusie. I on, no słuchajcie, jako osoba, która będąc wychowana w buddyzmie, on mi opowiadał, że dostał pewnego razu obrazek z Panem Jezusem i takie wtedy go to tak uderzyło, że to jest prawda. On się e, e, zaczął, zaczął wierzyć w Pana Jezusa i on od razu już nawet wcześniej przeczuwał, że to, czego go uczą na temat buddyzmu, że to są głupoty. I ci e, mieszkańcy Azji, którzy ten buddyzm tak intuicyjnie odrzucają, oni są bliżsi zdroworozsądkowego myślenia niż ci, którzy te doktryny przyjmują. I on jest negatywnie nastawiony do Kościoła katolickiego z tego powodu, że teraz Kościół katolicki się brata z buddyzmem, ale przecież za czasów Franciszka Ksawerego tak nie było i dzisiaj nie jest to cały głos Kościoła. No, tej prawdy nie można zmienić o tym, że tylko w Kościele jest zbawienie. Tutaj jeszcze też ja w tej książce opisuję, że tak naprawdę pierwsi, którzy z jednej strony zaczęli w Europie buddyzm promować, jak i promować takie podejście, żeby wszystkie religie były jednym, to byli w dużej mierze wolnomularze. Podaję tutaj konkretne przykłady, konkretne nazwiska. Jeśli zastanowimy się nad tym, spojrzymy szerzej, przyjrzymy się tej historii, mamy jakiś taki szerszy ogląd, skąd powoli to nastawienie Kościoła się zmieniało, przedefiniowanie tego, o czym jest prawda. E, Takie podejście do religii jak do restauracji. Przecież nie jest niczym złym, jeśli dzisiaj zjemy sobie jakąś polską kuchnię, a jutro pójdziemy na sushi, to jest po prostu tylko jedzenie. Ale nie można mieć takiego samego podejścia do religii. Religia jest zupełnie inną sprawą. Ona ma być dla nas odpowiedzią na najważniejsze pytania o to, co po śmierci, o to, jak mamy żyć, jaki jest nasz cel, dokąd zmierzamy, co zrobić, żeby zostać zbawionym. I na te wszystkie pytania buddyzm, katolicyzm dają nam zupełnie inne odpowiedzi. Nie jest tak, że wszystkie drogi prowadzą do zbawienia. Dlaczego tak twierdzi między innymi hasydyzm? No, okazuje się, że oni niejako twierdzą, że Bóg we wszystkim się przejawia, że wszędzie są jakieś Boże iskry. Zupełnie inne jest to myślenie, które staram się jakoś opisać. Nie jest to łatwe, gdyż tam naprawdę każdy ten tekst hasycki trochę inaczej to ujmuje, ale można znaleźć części wspólne, części wspólne, które zupełnie będą różne od tego, co głosi Kościół katolicki. Mam nadzieję, że wkrótce uda mi się to opisać. Jeśli byście też chcieli wesprzeć te badania, macie wszystkie linki w opisie. Działam dla Was całkowicie niezależnie na te swoje badania. Jak wiecie, nie mam żadnych publicznych dotacji, a wszystko to, żeby to zrobić dokładnie, zajmuje bardzo dużo czasu, więc możecie również wesprzeć mnie albo przez te linki w opisie, a również zachęcam do odwiedzenia sklepu A M D G. Do usłyszenia, do zobaczenia. Jestem ciekawa Waszych spostrzeżeń. Napiszcie je w komentarzu.